Największym, największym błędem w sztuce zdrowienia jest odwrócenie oczu od swojego chorego miejsca. I jest to błąd, który ziemianie robią nagminnie, ponieważ chore miejsce zwiastuje problemy, zwiastuje chmury nad codziennością, niepewność, strach, może śmierć, może nieprzyjemne zabiegi w szpitalu. Chore miejsce jest jak złowróżbny ptak. Tymczasem chore miejsce, kiedy rozumiesz działanie duszy i umiesz pracować z energią, jest hubem informacyjnym, dlaczego twoje ciało fizyczne osłabło i jakie wzorce niemiłości z dzieciństwa tkwią i wypełniają twoje ciało bolesne. I pytanie do ciebie, najważniejsze, brzmi: jaka jest twoja relacja z twoim chorym miejscem? Z chorym miejscem to jest takie punktowe spojrzenie, a może z całą chorobą, z faktem, że osłabłaś, z faktem, że coś się stało, że twoje ciało fizyczne załamało się, osłabło i choruje. Zastanów się, jakich słów używasz, kiedy mówisz o swojej chorobie. Zastanów się, co czujesz w związku z tym, że jesteś chora lub chory. I teraz popatrz na swoją relację z chorym miejscem, z chorą tkanką. Chcesz tam pójść wzrokiem, uwagą? Czy może chcesz odwrócić wzrok i uciec uwagą od tego miejsca, bo zwiastuje trudne chwile. Jaka jest twoja relacja z chorym miejscem?
Ty jesteś w stanie z tego miejsca, z chorej tkanki pozyskać informacje, o jakie zdarzenia w twoim dzieciństwie chodzi, które są taką ciemnością w twoim ciele bolesnym, że osłabiają ciało fizyczne i jeśli to przerobisz, przetransformujesz w światło, twoje ciało fizyczne w ciągu kilku dni jest w stanie się zregenerować. U każdego trwa to od kilku dni do kilku tygodni. Bez tego miejsca jesteś jak dziecko we mgle. Jak pozyskać informacje z niepamięci? Mówiliśmy już o tym, że twoja podświadomość, nieświadomość to masyw dziewięćdziesięciu kilku procent. Nie można się tam dostać z umysłu codziennego trzy D. Nie ma jak. Przez energię tak. Energia pokaże ci flash z wydarzenia, w którym cierpiałaś, w którym cierpiałeś. Pokaże ci ból, który trzeba i woła transformować. Woła transformację, trzeba transformować. Tylko chore miejsce ma tę magię. W tym zagęszczeniu chorych tkanek jest ta informacja, co spowodowało chorobę i oczywiście jak widzisz co, które zdarzenie, mam na myśli flash z dzieciństwa, zobaczysz swoje wewnętrzne dziecko, siebie, siebie małego, w kuchni, w przedpokoju, na dworze, zobaczysz to wydarzenie, które tkwi w ciele bolesnym i osłabiło twoje ciało fizyczne. Pamiętaj, zawsze zaczyna się od ciemności energetycznej, która osłabia ciało fizyczne. Chore miejsce pokaże ci tę ciemność, pokaże ci zdarzenie, które wywołało tę ciemność. Zdarzenie, które sprawiło, że cierpiałaś, cierpiałeś, twoja dusza płakała łzami mgły, które potem mogły transformować w smołę, w atrament, w kamienie, w metal, w drzewo, w lód, w śnieg, w różne substancje, ale zawsze zaczynają się mgłą. Twoje chore miejsce ma tę moc, ma te możliwości. Jaka jest twoja relacja z chorym miejscem? Bardzo często u osób chorych ich reakcja ziemska to odwracanie wzroku. Od wkłuwanej igły, od rany, od jakiejś zmiany na ciele, od chudnięcia, od złamanej ręki, złość, Na przykład na to, że zawiodła, że przez nią będą problemy, czy noga, która coś zepsuła w życiu. Sprawdź, jaka jest twoja relacja z chorą tkanką, z chorym miejscem w tobie. Chora tkanka może ci dać informację i wytyczyć ścieżkę zdrowienia, ale ty dodatkowo możesz jeszcze zrobić absolutną magię zdrowienia, jeśli tylko zdecydujesz się obdarzyć miłością, ciepłem, uwagą, sympatycznością, obecnością kwantową swoje chore miejsce. Jeśli osadzisz tam swoją uwagę, zobaczysz chore tkanki, zbliżysz się do nich i powiesz: już jestem. Przepraszam, że odwracałam wzrok, nie rozumiałam, co chcecie mi powiedzieć. I sprawdź, czy jesteś w stanie być aniołem miłości i uzdrawiania dla swoich tkanek. Dotknij je, prześlij im miłość, powiedz: widzę was. Obdarz uczuciem, ciepłem, współczuciem. Poczuj, jak twoje serce wypełnia się tymi cudownymi wibracjami miłości, współczucia, czułości, które ty możesz swojemu miejscu dać. To miejsce to ty. Jest cudowne, jest wspaniałe. Wzięło na siebie ciężar jakichś wielkich emocji twoich, twojego bólu. Chcę ci coś powiedzieć. Twoje miejsce zgodziło się być posłańcem od duszy dla ciebie. Jaka jest twoja relacja z chorym miejscem? Czy już rozumiesz, że tę relację trzeba zbudować? Że twoje przytrzymanie wzroku, osadzenie uwagi w tym miejscu to podstawa. Inaczej nie odbierzesz informacji, inaczej nie pomożesz temu miejscu. Nie dowiesz się, o co chodzi, nie wytyczysz ścieżki zdrowienia. Bezcenne w tobie miejsce, które zgodziło się przynieść informację.
Czy jesteś gotowa, czy jesteś gotowy przycupnąć uwagą przy tym miejscu, uznać jego niesamowitą wartość i przede wszystkim zobaczyć wielką nadzieję w tym spotkaniu z tym miejscem. To jest to miejsce, dzięki któremu możesz wyzdrowieć, ale tylko wtedy, kiedy się stawisz do tego spotkania. Tylko wtedy, kiedy to nie będzie twój wróg. Tylko wtedy, kiedy to będzie spotkanie miłosne, w pełni twojej świadomości, dlaczego jest tak ważne i dlaczego potrzebuję twojej miłości. To kawałek ciebie. Twoja chora tkanka to kawałek ciebie z informacją. W tym kursie będzie też oczywiście na temat wyłuskiwania informacji z tego miejsca. To są piękne techniki kwantowe, ale na tę chwilę po prostu bądź z tym miejscem. Okaż mu wsparcie. To miejsce czeka na ciebie. Nikt nie jest w stanie swoją obecnością zastąpić ciebie, bo nikt tego miejsca nie znajdzie. Tylko ty masz możliwości stawienia się do siebie, do swojego chorego miejsca, do przystanięcia. Usiądź przy tym miejscu, powiedz: jestem. Przepraszam, że tak długo mnie nie było. Już jestem. Znam Twoją wartość, rozumiem Twoją wartość i melduję się jako anioł miłości i wytrawny pozyskiwacz informacji. Jestem przy Tobie, moje chore miejsce. Kocham Cię, obdarzam uwagą i wsparciem. Jestem przy Tobie.